Uuu. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale BerGame. W ogóle nazwa BerGame może być dla niektórych trochę myląca, ponieważ to nie są tylko gry, jest też wędkarstwo i takie inne odcinki o innej tematyce niż na kanale Ber Gar. Więc dzisiaj też będzie odcinek o innej tematyce, a mianowicie o moim stawiku. Jeśli oglądaliście film na kanale Ber Gar, to wiecie, że ostatnio spuszczałem mój stawik i robiłem w nim renesans, wyjmowałem ryby i w ogóle, więc tak było i teraz już jest napuszczona nowa woda, jest inny układ roślin. Tutaj są jakieś nowe donice, tego w ogóle nie wiedziałem, że takie coś jest. E, tutaj są podcięte trzciny i to inaczej wygląda. Tutaj też tak. Ryb tutaj raczej nie ma, a jak są, to nie wiem, może, może z dwie, trzy ryby. Mam nadzieję, że nie ma, ponieważ będę chciał zarybiać od nowa. I dzisiaj będziemy robić inną ważną rzecz. Inną. Też ważną i nie inną. Inną znaczy. Znaczy nie inną, tylko in... Dzisiaj e, będę do tego stawu wkładał taką pompę, która będzie o wiele lepsza niż ta, co wcześniej mieliśmy, która tak wypryskiwała wodę i ogólnie nie była dobra, nie napowietrzała tej wody dobrze, a teraz ta pompa to jest, jest naprawdę już profesjonalna, więc idę ją zobaczyć. Więc tak to wygląda. Jak kogoś interesuje, to może tutaj sobie zobaczyć, co to jest. I to jest ta pompa, mi się wydaje, i jak już kogoś interesuje, to kosztowała siedemset złotych. Tutaj są takie specjalne bakterie, które trzeba wlać do wody. One kosztowały trzysta złotych, ale wlewa je się dopiero jak woda będzie miała dziesięć stopni. Z tego co wiem, więc będzie trzeba ją zmierzyć, to znaczy sprawdzić temperaturę. Więc taki mamy staw. Tu jest staw, a to jest pies, a to jest królik, a to jest trawa. Tą pompę będziemy umieszczać w tym miejscu. Tutaj jest ta stara i trzeba to wymienić. Tutaj jeszcze chcemy zrobić taką kaskadę, taki wodospad jakby, żeby napowietrzyć to dodatkowo, ale to na czas łowienia będzie można wyłączyć, żeby za bardzo nie przeszkadzało. Więc tam jest umieszczona nasza pompa. Teraz tutaj idzie kabel, który będzie trzeba wkopać. On tam idzie do źródła prądu. O, tu.
Jak to mega pompuje, to jest tutaj, a woda tak się robi, ale to mocno, mocno musi być. Dobra, nice. Ale się wiry, wiry robią. Będzie ruch wody. Tutaj trzeba było położyć cegłę, bo odrzut tej pompy sprawiał, że ona leciała w tą stronę, a chcemy, żeby ona leciała w tamtą stronę. Więc spróbujmy teraz, jak będzie. O, widzę, że tutaj już się coś tworzy, więc jest ruch wody. I jest jeszcze fontanna. Teraz to już w ogóle nie wygląda to jak stawik do łowienia, tylko jak typowe oczko wodne, ale trudno, jakoś będzie trzeba przeżyć. I jeszcze jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że proponowali nam filtr, który kosztuje dwadzieścia tysięcy. Nie mam pojęcia, po co wydawać e, takie pieniądze na filtr. E, a w ogóle ja nie chcę, żeby ta woda była tutaj przezroczysta, no bo pierwotny cel e, tego tutaj zbiornika wodnego to było właśnie łowienie ryb, a nieprzyjemnie się, myślę, łowi w takim przezroczystym e, zbiorniku, dlatego też raczej tego filtra nie kupimy. Więc celem tego odcinka było właśnie pokazanie tego nowego wyglądu stawiku. Teraz jeszcze tutaj woda się będzie dolewała, więc w sumie są trzy napowietrzacze. Więc myślę, że to tyle. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wbijajcie w linki podane w opisie. Zobaczcie poprzednie filmy, które wam się teraz wyświetlają na ekranie. I do następnego filmu. Narka.